Spotykamy się, będąc z różnych bractw, i to jest takim zaczątkiem były pierwsze turnieje, na których zaczęliśmy występować. Każdy z nas się poznał, polubił, stworzyły się pewne przyjaźnie i po pewnym czasie po prostu spotykamy się na różnych imprezach i niejednokrotnie, gdzie tworzą się nowe bractwa, spotykamy się, aby pomóc, ruszyć. No i niejednokrotnie też przychodzą do bractw młodzi ludzie, których też trzeba uczyć podstaw walk i zachowania tego rycerskiego.
Pomysłów jest bardzo dużo i, i zawsze jest coś do poprawienia, do, coś do y, zrobienia, do osiągnięcia nowych jakichś umiejętności bądź y, pokazania czegoś nowego. Bo jeżeli gdybyśmy, gdybyśmy stanęli tak w jednym miejscu i robili tylko w kółko jedno i to samo, to w pewnym momencie wpadlibyśmy w pewną taką rutynę i to przestałoby nas też samych bawić. Jednak y, odtwarzanie tej, tej historii ma być również zabawą i dla nas, i dla odbiorców, y, którzy stoją po tej drugiej stronie, powiedzmy, barierki i patrzą tylko na nasze pokazy.
Każdy, kto chce być rycerzem, musi być wielkodusznym, wolnie urodzonym, szczodrym i doskonałym i mężnym. Zanim jednakże uczynisz ślubowanie swego stanu, usłyszysz z należną rozwagą zasady reguły. Taką zaś jest reguła stanu rycerskiego. Przede wszystkim słuchać codziennie mszy z pobożnym rozpamiętywaniem męki pańskiej, odważnie walczyć w obronie wiary. Wdowy i sieroty wspierać w ich potrzebie, unikać wojen niesprawiedliwych. Nie napierać na się o niesłuszny żołd. Stoczyć pojedynek w obronie każdego niewinnego.
Uczęszczać na turnieje tylko dla ćwiczeń rycerskich. Hetmanowi rycerstwa polskiego albo jego namiestnikowi czcią okazywać posłuszeństwo w sprawach świeckich. Dóbr feudalnych, kasztelańskich, królewskich lub cesarskich wcale nie sprzedawać i żyć nienagannie wobec Boga i ludzi na tym świecie. Jeżeli zaś będziesz przestrzegać tych zasad rycerskiej reguły, osiągniesz doczesną cześć na ziemi, a po tym życiu spokój wieczysty w niebiesie. Czy pragniesz więc przyjąć rycerski stan w imię Pana i spełnić wedle swej możności regułę wyjaśnioną ci wedle jej tekstu?
Ja, Arkadiusz Psujek, w obecności kasztelana oraz całej braci rycerskiej oraz zacnych gości przysięgą swą zobowiązuję się, zobowiązuję się przestrzegać reguły rycerskiej.
Ręki. Pasuję cię na rycerza w imię świętych Jerzego i Michała. Od tej pory masz prawo pieczętować się herbem Gozdawa. Powstań. Abyś pierwszy i ostatni raz przyjął policzek, nie oddając nikomu. Ostrogi. Ostrogi. Przypinają ci te ostrogi na znak twojego stanu. A ten pas, aby cię wyróżniał wśród innego rycerstwa, aby każdy wiedział, iż pasowanym rycerzem jesteś. Aby w każdej godzinie ci o tym przypominał. Najpierw orzeł, a teraz
Jezus. No nie, naprawdę nie widzę.
Ci wiernie służyć tak jak do tej pory. Nie wstydu nam nie przyniósł. Wielka radość zapanowała na zamku i w Bractwie Rycerskim Zamku Bolków, gdyż szlachetny Arkadiusz Psujek herbu Gozdawa w szeregi braci rycerskiej został przyjęty. Chwała mu! Chwała! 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 Aby dzisiejszy dzień zapadł wśród gawiedzi braci rycerskiej, a i zaproszonych gości, przeto na skromny poczęstunek do lochów zamkowych zapraszamy. W lochach miodowych i do lochach zamkowych.
To by to naczynie rzadko puste było. Dwa razy składam raz
Goście spragnieni.
Czekaj, niech nie życzenia. Niechaj się tu gawiedzi nie pcha przed rycerstwo. Słuchaj, witam cię w szeregach braci rycerskich. Mam, mam nadzieję, że będziesz godnie stolem drogi rycerskiej nas, nas reprezentował. Mam nadzieję, że pamięć drobny serca. Witam cię serdecznie w szeregach braci rycerskich.
Ale tylko panu, bo mówi, że wiadro wiatry ma.